Dym wydobywający się spod drzwi na czwartym piętrze bloku przy ulicy Podchorążych zauważył sąsiad. Powiadomił o tym policję.
Na miejsce pojechali policjanci z pilskiej jednostki, faktycznie potwierdzili tą informację, wyważyli drzwi i wspólnie ze strażakami weszli do środka, do mieszkania. Na miejscu ujawniono ciało pięćdziesięciojednoletniej kobiety.
W akcji gaśniczej brały udział cztery jednostki straży pożarnej. Strażacy zlokalizowali źródło ognia i ugasili go.
Dalsze działania polegały na oddymieniu tego pomieszczenia oraz oddymieniu całego mieszkania oraz całej klatki schodowej. Do wewnątrz mieszkań wpuszczeni zostali wszyscy mieszkańcy. Mieszkania zostały sprawdzone na zawartość tlenku węgla przez strażaków. Dodam tylko, że przed przybyciem straży pożarnej wszyscy mieszkańcy zdołali ewakuować się samodzielnie na zewnątrz bloku.
Nikt z sąsiadów nie ucierpiał. Zmarła kobieta w mieszkaniu przebywała sama, miała dwa psy i kota. Zwierzętom nic się nie stało, zostały przewiezione do schroniska. Nieoficjalnie udało nam się dowiedzieć, że tragedia ta może mieć podłoże rodzinne. Kilka dni wcześniej kobiecie zmarł mąż.